Nie masz pojęcia, jak rozwiązywać nierówności trygonometryczne? To jest rzecz, którą koniecznie będziesz musiał ogarnąć, bo zadanie z nią związane pojawi się na Twoim sprawdzianie. Przygotowując dziesiątki kursantów do sprawdzianu z trygonometrii zauważyłem, z czym oni mieli największe problemy, więc w tym nagraniu pokażę Ci wszystko, na co będziesz musiał zwrócić szczególną uwagę. Najpierw w prosty sposób wytłumaczę Ci całą teorię, żebyś na pewno ją zrozumiał, a później przejdziemy sobie do zadań praktycznych, bo to pewnie z nimi masz największe kłopoty. A żeby Ci pomóc jeszcze bardziej, to przygotowałem dla Ciebie kartę wzorów stworzoną specjalnie tego działu, żebyś nie musiał tracić czasu na szukanie informacji. Będziesz ją mógł odebrać za darmo w dalszej części odcinka, więc oglądaj do końca. Nierówności trygonometryczne wbrew pozorom są bardzo podobne do równań trygonometrycznych, więc jeśli jeszcze ich nie ogarniasz, to koniecznie nadrób sobie ten poprzedni odcinek. I tak samo nierówności trygonometryczne, jak i równania możemy podzielić sobie na dwa etapy. Pierwszy etap jest identyczny jak w równaniach trygonometrycznych. Będziesz musiał sprowadzić nierówność do najprostszej postaci za pomocą wzorów poznanych w całym tym dziale. Umieściłem je również w karcie wzorów, którą będziesz mógł troszeczkę później odebrać. Pamiętaj również o tym, że jesteśmy w nierównościach, więc jeśli mnożymy lub dzielimy obustronnie przez liczbę ujemną, to zmienia nam się znak nierówności. No i nie możesz zapomnieć również o wyznaczeniu dziedziny, na przykład jeśli pojawi się tangens albo jakaś twoja funkcja trygonometryczna znajduje się w mianowniku. No i etap drugi. W tym momencie masz już prostą nierówność trygonometryczną. Musisz sprawdzić, korzystając z wykresu danej funkcji lub z tabelki wartości w karcie wzorów, dla jakiego argumentu x funkcja przyjmuje daną wartość i ją odczytać. Następnie, patrząc na znak nierówności i korzystając z wykresu funkcji, wyznacz odpowiedni przedział, który jest rozwiązaniem nierówności. Pamiętaj również o tym, żeby uwzględnić okres podstawowy funkcji, chyba że w poleceniu podali Ci konkretne przedziały, w których musisz rozwiązać daną nierówność. Z teorii to tyle. Wiem, że może wydawać się to ciężkie, ale serio uwierz mi, że znacznie łatwiej rozwiązuje się zadanie z tym związane, niż tłumaczy, jak to działa, więc my przejdźmy sobie już do części praktycznej. A jeśli jesteś ambitny i masz dość problemów z matematyką, to zapisz się na korepetycje w zespole Wzorowanie. Wystarczy, że wyślesz do mnie wiadomość prywatną na Instagramie. Możesz również zaobserwować mój profil po więcej matematyki, bo regularnie dzielę się tam przydatnymi materiałami. Zadanie pierwsze to taki wstęp do tego, żebyś w ogóle ogarnął, o co chodzi w tym temacie. Musisz je zrobić, żeby po prostu móc przejść dalej. Więc na samym początku musimy sobie rozwiązać nierówność cosinus x, które jest większy od jednej drugiej w przedziale, gdzie x należy od minus pi do pi. Nie bez powodu wkleiłem tutaj wykres kosinusa, wykres prosto z karty wzorów, więc ty masz dokładnie taki sam w twojej karcie wzorów. Dobrze, skoro x należy od minus pi do pi, to ja proponuję, żebyśmy sobie ten przedział na początku nanieśli. Nanosimy sobie takie przerywane linie, żebyśmy wiedzieli, w jakim dokładnie przedziale się poruszamy. A poruszamy się właśnie w tym przedziale od minus pi do pi. Następnie musimy stwierdzić, kiedy cosinus x jest większy od jednej drugiej. Więc naszkicujmy sobie jakąś prostą linię, która nam zobrazuje, gdzie jest mniej więcej ta jedna druga na y. Ta jedna druga byłaby tak mniej więcej w tym miejscu, powiedzmy, że tutaj właśnie jest ta jedna druga, czyli tak naprawdę będzie nas interesował jaki przedział. Będzie nas interesował przedział właśnie od tego miejsca do tego miejsca, czyli ten przedział w którym cosinus x no właśnie jest większy niż jedna druga. Czyli przydałoby się wyznaczyć to miejsce zerowe znajdujące się tutaj oraz to miejsce zerowe znajdujące się tutaj. Więc w jaki sposób to robimy? Na samym początku, korzystając z tej tabelki wartości, która jest podana w karcie wzorów, możemy sobie odczytać, że cosinus jest równy jedna druga, czyli za każdym razem wyznaczamy miejsce zerowe, jest równy jedna druga wtedy, kiedy kąt jest równy sześćdziesiąt stopni. sześćdziesiąt stopni to jest inaczej pi trzecich, więc nasze x jest równe, słuchajcie, pi trzecich i to jest dokładnie ten kąt, ten tutaj przed pi drugich. A następnie należy skorzystać z tego, że cosinus jest jedyną funkcją, która jest parzysta. Co to oznacza? Że cosinus od argumentu minus x jest równy tyle samo, co cosinus od argumentu x. Więc jeśli nasz argument x jest równy pi trzecich, to drugi argument będzie równy minus pi trzecich. I to właśnie będzie ta wartość znajdująca się tutaj, czyli jedna druga będzie również przyjęta, gdy właśnie będziemy mieli x równego minus pi trzecich. To skoro znamy już dwa nasze miejsca zerowe, wiemy, że jedno z nich to jest minus pi trzecich, drugie to jest pi trzecich, to wiemy, że nasz cosinus x jest większy od jednej drugiej wtedy, kiedy x jest większe od minus pi trzecich i jest mniejsze od pi trzecich. Więc piszemy sobie cosinus x większy od jednej drugiej, wtedy i tylko wtedy, kiedy nasze x należy, no właśnie, do przedziału od minus pi trzecich do pi trzecich. I to było takie pierwsze, naprawdę proste zadanie, bardziej teoretyczne. Zaraz sobie przejdziemy do rozwiązywania troszeczkę bardziej skomplikowanych tych nierówności. Tak jak obiecałem, mam dla Ciebie kartę wzorów, którą stworzyłem specjalnie do tego działu. Znajdziesz w niej wszystkie potrzebne wzory, twierdzenia i tym podobne rzeczy, które będziesz musiał znać na nadchodzącym teście. Wszystko jest podparte rysunkami i przykładami, żebyś mógł zrozumieć cały materiał w możliwie najłatwiejszy sposób, oszczędzając masę czasu. Sporo osób już ją odebrało i jest mega zadowolonych, więc nie przegap swojej szansy, a link do jej pobrania za darmo znajdziesz tam na dole w opisie filmu. A w zadaniu drugim będzie troszeczkę trudniej, ponieważ pojawia już się tutaj wartość bezwzględna. Jestem ciekaw, jak sam sobie byś z tym poradził, ale chodź, już Ci pokazuję, jak ja bym do tego podszedł. Więc na samym początku musimy rozwiązać nierówność wartość bezwzględna z sinus x jest mniejsza niż jeden w przedziale, gdzie x należy od minus dwa pi do dwa pi. Więc tak, na samym początku ten przedział sobie odpuścimy, ale uwzględnimy go na samym końcu, więc spokojnie. Czyli tak, co musimy zrobić? Na początku przydałoby się mieć wykres sinusa. Ten wykres sinusa oczywiście tutaj mamy, jest on po prostu wklejony z karty wzorów, taki sam sobie możesz oczywiście naszkicować. Ale słuchajcie, możemy sobie potraktować, że sinus x to jest ta nasza pierwsza postać naszej funkcji, a następnie tą naszą funkcję trzeba byłoby przekształcić o wartość bezwzględną. I wtedy byśmy otrzymali naszą funkcję gotową, funkcję f od x, która jest równa wartości bezwzględnej sinus x. I jakby taka funkcja wyglądała, słuchajcie, na naszym wykresie. Skoro odbijamy wszystko o wartość bezwzględną, to znaczy, że to, co jest powyżej, zostaje powyżej, czyli wszystko, co jest powyżej zera, zostaje powyżej zera, tak jak chociażby tutaj, nie? A wszystko, co jest poniżej zera, odbija się na wartości przeciwne. Więc ten wykres wyglądałby, słuchajcie, mniej więcej w ten sposób, ale również tutaj dążyłby sobie maksymalnie do wartości równej jeden w tym miejscu i w tym miejscu. Ok.
Tutaj może tak bardziej, żeby to wyglądało bardziej jak parabola. Ok, czyli byłoby coś takiego. Spoko. No i musimy się zastanowić, patrząc na ten wykres, kiedy sinus x pod wartością bezwzględną jest mniejszy niż jedynka. Skoro ma być mniejszy niż jedynka, to wystarczy, że znajdziemy sobie tylko i wyłącznie jeden argument, dla którego sinus przyjmuje wartość jeden, a następnie będziemy wiedzieli, że jest cały przedział poza tym konkretnym argumentem. Więc tak, kiedy wartość bezwzględna sinusa x jest równa jeden? Na pewno wtedy, kiedy x jest równy pi drugich, bo mamy jedynkę i taka sama sytuacja powtarza nam się co pi, bo tutaj przechodzimy sobie o pi, tutaj również przechodzimy sobie o pi i tak dalej. Dlatego, że odbiliśmy to o wartość bezwzględną z całości. Więc wiemy, że wartość bezwzględna sinus x jest równa jeden wtedy i tylko wtedy, kiedy nasz x równa się pi drugich dodać k pi. Ale słuchajcie, nie możemy zapominać o tym przedziale, który był tutaj podany, więc powiedzmy sobie, że sinus x pod wartością bezwzględną jest równy jeden wtedy i tylko wtedy, kiedy nasz x należy, no właśnie, do jakiego zbioru y, liczb. Wiemy, że pi drugich na pewno się zalicza do tego, więc pi drugich jest jak najbardziej spoko. Następnie, gdy w miejsce k podstawimy jedynkę, to będziemy mieli pi drugich plus pi, czyli to będzie tak naprawdę trzy pi drugich. trzy pi drugich również należy do tego przedziału. Później spróbujmy sobie podstawiać pod k jakieś tam cyfry ujemne, czyli na przykład minus jedynkę. Więc mamy pi drugich minus pi, więc będzie to po prostu minus pi drugich, czyli minus pi drugich jest również ok, również należy do tego przedziału. No i gdy pod k podstawimy sobie minus dwójkę, to mamy pi drugich minus dwa pi, więc jest to minus trzy pi drugich i to jest również jak najbardziej ok rozwiązanie. Czyli mamy minus trzy pi drugich. I wiemy, że to są jedyne możliwości, w których sinus x jest równy jeden w całym tym przedziale. Więc sinus x jest mniejszy niż jeden, ok, w sensie sinus x pod wartością bezwzględną, wtedy i tylko wtedy, kiedy x należy do całego tego przedziału od minus dwa pi do dwa pi, poza tym przedziałem, który wypisaliśmy sobie wyżej. Więc słuchajcie, po prostu odejmujemy sobie ten przedział, dokładnie ten sam, który wypisaliśmy wyżej, tylko tutaj już zapiszę to wszystko uporządkowane od najmniejszej wartości do wartości największej. Więc w taki sposób było sobie trzeba podejść do zadania drugiego. Również to nie było nic skomplikowanego i przejdźmy sobie teraz do zadania trzeciego, który już będzie no zdecydowanie ciekawszy. Nadchodzi sprawdzian, czasu jest coraz mniej, a ty dalej nie zabrałeś się za przygotowania? Zapisz się na kurs i ogarnij cały ten dział wzorowo. Dołączając do kursu przygotujesz się do testu znacznie lepiej, bo każdy z tematów podzieliłem na trzy części. Część wstępna, która jest właśnie tym odcinkiem, ale bez reklam, część z pewniakami, czyli zadaniami, które mają największą szansę pojawić się na twoim sprawdzianie oraz część z najcięższymi zadaniami na wypadek, gdyby twój nauczyciel miał cię czymś zaskoczyć. A dodatkowo w bonusie otrzymasz przykładowy sprawdzian do samodzielnego rozwiązania, by wzmocnić twoją pewność siebie, dostęp do społeczności kursantów, w której zawsze znajdziesz pomoc i wsparcie oraz kartę wzorów przygotowaną specjalnie pod ten dział, żebyś nie musiał tracić czasu na szukanie informacji. Kliknij link w opisie i zobacz, co jeszcze zyskasz, dołączając do kursu.
Więc zadanie trzecie to już taka typowa nierówność trygonometryczna, którą musisz nauczyć się rozwiązywać, żeby wiedzieć, o co w ogóle chodzi w tym temacie. Więc rozwiąż daną nierówność trygonometryczną, czyli tangens od argumentu dwa x minus pi trzecich odjąć pierwiastek z trzech ma być mniejszy lub równy zero. Słuchajcie, ja ten minus pierwiastek z trzech przeniosłem sobie od razu na stronę prawą i otrzymaliśmy coś takiego. Czyli co my teraz wiemy? Wiemy, że tangens od takiego argumentu ma być mniejszy lub równy od pierwiastka z trzech. Wiemy, że ten argument na tym momencie nie ma żadnego znaczenia, tak samo jak to było w równaniach trygonometrycznych. Znaczenie ma to, kiedy tangens przyjmuje wartość pierwiastek z trzech. Pierwiastek z trzech to jest tak mniej więcej jeden przecinek siedemdziesiąt trzy. Powiedzmy, że tutaj ten pierwiastek z trzech będzie sobie występował. Naszkicujmy sobie taką oś, żebyśmy również wiedzieli yy, właśnie kiedy to jest przyjmowane. Więc tak, ona by wyglądała mniej więcej w ten sposób, czyli nasz tangens ma być mniejszy niż pierwiastek z trzech. Czyli w takim razie, skoro ma być mniejszy niż pierwiastek z trzech, a ten pierwiastek z trzech jest tutaj, to znaczy, że on sobie musi należeć do tego przedziału aż do samej asymptoty. Czyli na pewno musi być większy niż minus pi drugich, ok? I musi być mniejszy niż właśnie ten argument właśnie w tym miejscu. Więc na samym początku zastanawiamy się, kiedy tangens przyjmuje wartość pierwiastek z trzech. Przyjmuje ją wtedy, kiedy jest kąt równy sześćdziesiąt stopni, czyli pi trzecich. Więc tutaj sobie zaznaczamy pi trzecich. Wiemy również, że tangens ma swoją dziedzinę, więc pomimo, że tutaj jest znak mniejsze lub równe od y, pierwiastka z trzech, to w momencie, w którym nasz argument będzie równy tej asymptocie, ok, to od tej asymptoty jesteśmy tylko i wyłącznie więksi, a nie więksi lub równi, ok? O tym pamiętamy. Czyli nasz argument dwa x minus pi trzecich jest po prostu większy od tej asymptoty, o większy od minus pi drugich, dodać k pi. I jednocześnie, no właśnie, tu już sobie wypiszemy mniejszy lub równy, mniejszy lub równy od pi trzecich, ponieważ dla pi trzecich jest przyjęta wartość pierwiastka z trzech, czyli pi trzecich, tylko właśnie nasz cały argument, nie? E, cały argument to jest dwa x minus pi trzecich, czyli nasze dwa x minus pi trzecich jest mniejsze lub równe właśnie od pi trzecich, e, dodać właśnie k pi. Czyli tak, rozwiązujemy sobie teraz tą naszą nierówność. Mamy na samym początku dwa x minus pi trzecich, to minus pi trzecich możemy sobie wrzucić na stronę prawą. E, wiemy, że na stronie prawej znajduje się minus pi drugich, czyli inaczej minus trzy pi szóstych, a dodajemy do tego dwa pi szóstych, więc w takim razie dwa x jest większe od minus pi szóstych po prostu, dodać k pi i tutaj co się dzieje? Mamy dwa x, które jest mniejsze lub równe, no na pewno od dwa pi trzecich, bo jak do pi trzecich dodamy pi trzecich, przenosząc to na drugą stronę, to mamy dwa pi trzecich, dodać k pi. Wiemy, że k również należy do zbioru liczb całkowitych, super. No i teraz dzielimy sobie to wszystko przez dwójkę, czyli nasze x jest większe od minus pi dwunastych, dodać k pi pół, spoko.
K pi pół i nasze x jest mniejsze lub równe. No właśnie, gdy podzielimy sobie to przez dwa, to nasza dwójka zniknie, czyli po prostu mniejsze lub równe od pi trzecich, dodać k pi drugich i nasze k należy do zbioru liczb całkowitych. Więc teraz zapisując ostateczny przedział naszej nierówności, to nasze x należy do przedziału od minus pi dwunastych dodać k pi drugich do pi trzecich dodać k pi drugich, tylko że z prawej strony mamy przedział domknięty. No i jak sami widzicie, nie jest to nic skomplikowanego tutaj w tym zadaniu trzecim, trzeba było tylko zwrócić uwagę na to, że musimy wpisać cały nasz argument, czyli całe dwa x minus właśnie pi trzecich, no i uwzględnić tą asymptotę tangensa. To mogło być tutaj problematyczne, ale w dalszym ciągu nie była to skomplikowana nierówność trygonometryczna. Więc to był już wstęp do nierówności trygonometrycznych, a jeśli chcesz poznać pewniaki oraz najtrudniejsze zadania z tego tematu oraz z całego tego działu oraz odebrać masę bonusów, to dołącz do kursu Trygonometria na pięć, do którego link masz oczywiście w opisie, a jeśli chcesz ogarnąć wszystkie pozostałe tematy z całego tego działu, to wbijaj koniecznie na tą playlistę.